Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj najlepsze młodzieżówki. I będą to zarówno młodzieżówki, jak i książki z zakresu literatury dziecięcej, ponieważ wybrałam tutaj kilka tytułów dla młodszych czytelników. Natomiast w większości skupiłam się na czymś dla starszego czytelnika. Mam nawet jedną książkę, która tak naprawdę nie jest do końca młodzieżówką, ale chciałam Wam tutaj ją pokazać. Niektóre z tych książek chciałam wyróżnić, bo wydają mi się być bardzo wartościowe, a inne wyróżniam dlatego, że spełniają swoją rolę bardzo dobrze, bo jak wiadomo, rolą młodzieżówek jest nie tylko uczenie, ale również dawanie przyjemności z czytania i część z tych książek jest skupiona przede wszystkim na dawaniu nam radości z samego czytania. I teraz pierwszą książką, którą przygotowałam, jest Naondel i to jest tak naprawdę tom przed Maresi. Natomiast chronologicznie, to znaczy inaczej, chronologicznie jest to pierwszy tom, natomiast wiadomo, że pierwszy tom, jaki wydała autorka, to właśnie znane Maresi. Maresi rozsławione przez Karolinę Kombuk. Ja również dzięki niej przeczytałam całą serię, ponieważ listy Maresi też są za mną. Naondel to książka, która podobała mi się o wiele, o wiele bardziej niż Maresi. Doprowadziła mnie do płaczu w pociągu, ponieważ to jest książka, która mówi o kobietach, mówi o feminizmie. Jest to książka dla starszego czytelnika i to już od razu zaznaczam, tutaj nawet z tyłu jest napis, gdzieś był. <laughs> Tak, jest. Dla młodzieży plus 16. Tutaj kobiety nie mają do końca takich praw, jakie mamy teraz w dzisiejszych czasach i jest to pokazane w bardzo taki dosadny sposób. Jest to historia Kabiry, która od dziecka interesuje się pewnym takim źródełkiem, taką wodą, oazą, która jest magiczna i ona sobie zdaje z tego sprawę. Natomiast pewnego dnia, kiedy zakochana przychodzi tam ze swoim wybrankiem, mężczyzną, którego kocha, dzieją się złe rzeczy i koniec końców dowiadujemy się tak naprawdę z całej tej książki, jak powstał Czerwony Klasztor. I to jest naprawdę bardzo emocjonująca książka, mimo że są momenty dużego spowolnienia w fabule, mimo że jest to napisane w bardzo taki specyficzny sposób, zresztą Maresi też miała coś innego w sobie. Natomiast w przypadku Naondel bardzo żałuję, że nie dałam jej do topki 2019, bo to jest książka, która do dzisiaj ze mną jest, mimo że czytałam ją ponad rok temu. Więc jeżeli ktoś z Was jeszcze nie sięgnął po Naondel, a na przykład czytał Maresi, to jak najbardziej Was do tego zachęcam. Wydaje mi się, że można czytać Naondel przed Maresi, natomiast Maresi jest trochę cieńsze, więc może najpierw warto zacząć od tamtej książki, a później sięgnąć po Naondel. Kolejna książka to coś, co moja mama mi kupiła, gdy miałam może 10 lat, czyli Matylda. Matylda, książka autora, którego znamy najbardziej z fabryki, z Charlie'ego i fabryki czekolady. Tutaj mamy historię Matyldy, czyli młodej dziewczynki, która nie jest w ogóle kochana przez swoich rodziców. Jest ona wybitnie wykształcona, może nie wykształcona, bo ona się nie kształci, ale jest wybitnie uzdolnioną dziewczynką. Jest bardzo inteligentna, dużo się uczy, dużo czyta i pochłania wiedzę tak naprawdę garściami, mówiąc dosłownie, a nie w przenośni. Matylda trafia do szkoły. W tej szkole dzieją się bardzo ciekawe rzeczy, bo mamy tutaj pewną nauczycielkę, która jest złą nauczycielką. To jest tak naprawdę książka, która nie tylko opowiada właśnie o wartościach, które dostajemy razem z nauką, ale i o miłości rodzicielskiej, o tym, że nie w każdej rodzinie taką miłość się dostaje, nie każde dziecko takie coś dostaje. To jest też książka, w której dorosły czytelnik dostrzeże całkiem coś innego niż małe dziecko, którym ja byłam, gdy czytałam ją po raz pierwszy. Później, chyba mając, nie wiem, 18-17 lat, czytałam ją po raz drugi, no i byłam równie zachwycona, natomiast tak jak mówię, zauważyłam całkiem inne rzeczy. Jest to krótka książka, ale naprawdę bardzo treściwa. I kolejna książka to coś, co koniec końców musiało się tutaj pojawić i coś, od czego rekomenduję czytanie tej serii, czyli Opowieści z Narni, Lew, Czarownica i Stara Szafa. To jest książka, która jest czytana jako lektura, a przynajmniej za moich czasów była czytana jako lektura w szkole. Książka, która chyba w 2005 roku miała swoją ekranizację, która mnie totalnie kupiła, w której byłam zakochana. Ja byłam wtedy sześcioletnim dzieckiem, więc wyobraźcie sobie, jakie dla mnie to było nowe odkrycie. Są dwie szkoły czytania tej serii. Pierwsza jest taka, że zaczyna się od Siostrzeńca Czarodzieja, czyli czyta się po prostu chronologicznie wydarzenia w Narni, a druga szkoła czytania, no to taka, jaką ja obrałam i taka, którą ja rekomenduję, czyli czytanie serii tak, jak została ona wydana. Tak też jest ona najczęściej sprzedawana w boksach i tak naprawdę mam tylko jeden argument, który jakby mógłby Was do tego przekonać. Chodzi o to, że autor bardzo często wraca do poszczególnych tomów i na przykład mówi nam, że poznaliśmy te postacie w tym i w tym tomie. To jest mała rzecz, natomiast sam Siostrzeniec Czarodzieja, czyli tom tutaj w tym przypadku szósty, jest dla mnie najlepszym tomem tej serii. Jest czymś, co tak naprawdę wraca do wszystkich tomów naraz, a jednocześnie jest początkiem samej Narni. Większość z Was pewnie zna Narnię przede wszystkim z czwórki rodzeństwa, którzy trafiają tam przez zaczarowaną szafę, w której okazuje się, że jest magiczny świat pokryty lodem i śniegiem, bo jest to właśnie Narnia, która została przejęta przez złą czarownicę. To są książki bardzo wartościowe i bardzo treściwe. To też jest seria, która przede wszystkim opiera się na Biblii, więc tutaj jest naprawdę bardzo dużo takich nawiązań, które wydaje mi się, że nie wszyscy muszą wyłapać, ale jest ich tutaj naprawdę bardzo dużo. Nie mówię tego w złym wydźwięku, uważam, że to jest coś świetnego nawet dla osoby, która nie jest bardzo wierząca. Więc nie bójcie się tej serii, czytajcie ją niezależnie od tego, w co wierzycie, a w co nie, bo jest to coś wyjątkowego na rynku wydawniczym, coś, no, co jest niepowtarzalne. Więc czytajcie opowieści z Narni od początku do końca, bo warto sobie też wyrobić zdanie na temat ostatniego tomu, który mi się niestety nie podobał, ale wiem, że wielu osobom się podoba. I jak już wspominam o opowieściach z Narni, to muszę również wspomnieć o kochanej Ani graficzce, bo gdyby nie takie trochę jej podpuszczanie mnie, to prawdopodobnie nie skończyłabym tej serii tak szybko. Kolejna książka to pierwszy tom 10-tomowej serii, czyli Keeper of the Lost Cities, po polsku Zaginione Miasta.
Jest to historia młodej dziewczynki, która trochę jak Harry Potter trafia do magicznego świata, ponieważ okazuje się, że w ogóle nie pasuje do świata ludzi. Do świata, w którym już największą szkołą jest Foxfire, ona tam trafia, aby się uczyć, aby sprawdzić, jakie są jej umiejętności jako elfa, bo w tym świecie opieramy się przede wszystkim na elfach. Bardzo ciekawa książka, pierwszy tom ma moim zdaniem trochę powiązań z Harrym Potterem, natomiast to nie jest Harry Potter 2.0, nie podchodźcie tak do tego, to jest całkiem inny wydźwięk ma generalnie cała ta seria, zresztą jest więcej tomów. W Polsce mamy wydane już dwa tomy i ja również zdążyłam przeczytać w całości dwa tomy i jestem w trakcie czytania trzeciego. Jest to książka, o której nieraz mówiłam na moim kanale, którą bardzo Wam rekomenduję, bo jest przyjemna, ma wszystko, co tak naprawdę powinna mieć młodzieżówka, bo jest i wartościowa, i jest przyjemna, i jest naprawdę momentami przezabawna. Także jeżeli macie młodsze rodzeństwo, bo aha, warto zaznaczyć, że to jest książka middle grade, to bardzo Wam polecam, aby im to dać. Zresztą ja też się bardzo dobrze bawię, mimo że mam 20 lat i już kategoria middle grade nie jest dla mnie. Kolejna książka to coś, co tak naprawdę rekomenduję na przyszłość, bo jeszcze nie mamy tego wydanego w Polsce, ale w 2021 roku wydawnictwo Winidia zdecyduje się nam to wydać w przekładzie polskim, a jest to The Astonishing Color of After, czyli książka, którą czytałam rok temu, o której rok temu było głośniej na pewno na moim kanale niż jest obecnie. Historia bardzo wyjątkowa, mało jest takich książek zarówno za granicą, jak i w Polsce. Jest to historia o tym, jak młoda dziewczynka daje sobie radę ze śmiercią swojej matki, ponieważ jej mama popełniła samobójstwo i nasza główna bohaterka, czyli Lei, decyduje się wylecieć do Tajwanu, aby poznać przeszłość matki, aby poznać jej rodziców, zobaczyć, jak wyglądało jej życie, gdy mama była młodsza, gdzie chodziła, jak poznała swojego tatę. Bardzo ciekawa książka, tak jak mówię, no dla mnie to jest coś wyjątkowego, bo nie mamy takich książek, to znaczy nie spotykamy się z takimi tematami w literaturze młodzieżowej, bo w literaturze dla dorosłych jestem w stanie kilka takich książek wymienić, natomiast tutaj to jest coś wyjątkowego, coś, no tak jak mówię, rzadko spotykanego, a coś, co naprawdę rozwala na łopatki. Tak jak mówię, ta książka zostanie wydana u nas w przyszłym roku. Nie mogę się doczekać tej premiery, chciałabym, żeby więcej osób przeczytało tę książkę. Jeżeli macie możliwość czytania w języku angielskim, to też Wam to bardzo polecam. Język jest trudniejszy niż A Very Large Expanse of Sea, w którym jest bardzo łatwy. Natomiast tutaj powiedziałabym, że jest dla bardziej zaawansowanego czytelnika, ale też nie jest to najtrudniejsza książka pod słońcem. A jak już zaczęłam mówić o A Very Large Expanse of Sea, no to muszę tutaj również wspomnieć o moim pierwszym patronacie, czyli Gdyby ocean nosił Twoje imię. Mam tutaj angielskie wydanie, ponieważ polskie wydanie jest bardzo wciśnięte na półce i boję się go wyciągnąć. Książka, którą przeczytałam najpierw w języku angielskim, później zdecydowałam się przeczytać jeszcze raz w języku polskim i za pierwszym i za drugim razem byłam pod dużym wrażeniem. Mamy tutaj historię Shirin, młodej dziewczyny, która nosi hijab, ponieważ jest muzułmanką, natomiast religia w jej domu nigdy nie była <laughs> Natomiast religia nigdy w jej domu nie była rzeczą najważniejszą. I tutaj tak naprawdę poznajemy No, problemy życia młodzieży, problemy też związane z tym, jak ludzie nas postrzegają, tylko i wyłącznie przez to, że ktoś nosi hijab. To jakby no nie jest nic dziwnego, nie powinniśmy z tego robić nic nadzwyczajnego. To jest też książka, w której jest mnóstwo przepięknych cytatów na temat bycia kobietą, na temat dorastania i problemów, które są z tym związane. Bardzo wartościowa książka, natomiast nastawcie się na to, że no, będzie Was denerwowała Shirin, bo ja też miałam pewien moment, w którym miałam jej powyżej uszu, ale tak jak mówię, warto jest po nią sięgnąć, chociaż wiem, że dużo z Was już ją przeczytało, więc bardzo mnie to cieszy. O kolejnej książce tak naprawdę tylko przelecę, bo powiem kilka informacji, zachęcę Was do przeczytania, bo to nie jest do końca literatura młodzieżowa, to jest literatura fantastyczna, zarówno dla młodszego czytelnika, jak i dla starszego. Mówiąc dla starszego, mam na myśli osobę powyżej 20 lat, ponieważ najlepszym przykładem na to jest Anna z Bestsellerek, która zakochała się całkowicie w tej trylogii. Niedźwiedzi Słowik to pierwszy tom, ja przeczytałam dwa tomy tej trylogii. Nie mogę się zabrać za Zimę Czarownicy, bo chyba nie chcę odchodzić z tego świata jeszcze. Mamy tutaj historię młodej dziewczynki, czyli Wasi. Wasia jest no, takim trochę dzieckiem nie do końca będącym, nie do końca zadowalającym swoich rodziców. Najważniejszą rzeczą w tej książce, którą powinniście wiedzieć, gdy się do niej zabieracie, to nawiązania do słowiańskich mitów, legend, do rzeczy, które my znamy z podstawówki tak naprawdę, bo tam też uczymy się o tym, jak wyglądały, przynajmniej ja się uczyłam, jak wyglądały słowiańskie mity, o czym one w ogóle mówiły, o co chodziło z nimi, dlaczego właściwie w ogóle... O, coś mi tu lata. Dlaczego one tak naprawdę powstały. Jest to ciekawa książka z naprawdę wieloma takimi rzeczami, które my znamy z codzienności. Na pewno jest to coś innego na rynku, powiedzmy w Ameryce, ponieważ no, tam to nie jest aż tak dobrze znane jak u nas. Bardzo ciekawa książka, z pewnością osoba, która ma większą wiedzę na ten temat niż ja, będzie jeszcze <laughs> bardziej zachwycona, bo tak jak mówię, ja trochę na to patrzę z perspektywy osoby, która no, swoją wiedzę wyniosła tylko i wyłącznie ze szkoły podstawowej. Chyba w liceum też były takie rzeczy, więc po prostu z wiedzy ze szkoły. Więc tak jak mówię, polecam Wam tę książkę, z pewnością też spodoba się ona starszym czytelnikom. Kolejna książka to coś, o czym mówię trochę mało na moim kanale, bo czytałam to miesiąc przed założeniem kanału, czyli Złodziejka książek. Książka, z której jest adaptacja filmowa, zresztą mam tutaj wydanie filmowe. Bardzo wartościowa historia, historia, którą opowiada nam śmierć, ponieważ tak jak mówię, narratorem tej historii jest śmierć. Coś ciekawego ze względu na to, że jest to nowe w literaturze młodzieżowej. To jest historia młodzieżowa, ale ona z pewnością przypadnie do gustu też starszym czytelnikom. Ona tak naprawdę, powiedzmy, jest od 14 roku życia wzwyż. Ja ją czytałam mając 20 lat i byłam pod ogromnym wrażeniem tej historii. Jest to książka, w której akcja rozgrywa się w trakcie II wojny światowej, natomiast To, co jest bardzo fajne, to to, że jeżeli młodszy czytelnik sięgnie po tę książkę, to pozna tematykę Holokaustu z bardzo przystępnej strony. To znaczy, to nie będzie za trudne do zrozumienia, ale będzie na tyle dobrze wyjaśnione, zobrazowane, że na pewno w pełni to zrozumie. Dlaczego właściwie złodziejka książek? Otóż główna bohaterka na pogrzebie swojego brata kradnie pierwszą książkę, czyli podręcznik grabarza. Później kradnie kolejne książki, ponieważ w trakcie wojny wiadomo, że książki nie są żadnym priorytetem, a dla niej jest to coś wyjątkowego. Zresztą mamy tutaj przepiękne ilustracje, jeżeli którąś znajdę, to może Wam pokażę. Mamy tutaj ilustracje, które są częścią książki, są bardzo ważną częścią tej książki. Tak jak mówię, ja Wam bardzo tę historię polecam. Za mało mówię o tej książce w ogóle na moim kanale, mam wrażenie, że no nie wspominam o niej często, a uważam, że powinnam. Naprawdę jedna z lepszych książek dla młodzieży i dla starszego czytelnika. Ja tak trochę mówię o tym starszym i młodszym czytelniku, bo bardzo często mnie o to pytacie w komentarzach, a ja często nie jestem w stanie udzielić Wam takiej wyczerpującej odpowiedzi, więc normalnie bym tego nie robiła, bo zdaję sobie sprawę, że to nie jest zbyt profesjonalne, ale chcę uniknąć takich pytań. Kolejna książka to Księga Cmentarna. Coś, co czytałam w zeszłym roku. Pierwsza książka Neila Gaimana, którą przeczytałam. Książka, która czekała na swoją kolej chyba ponad rok, która mnie naprawdę, naprawdę wcisnęła w fotel, gdy ją czytałam. Mamy tutaj historię młodego chłopca, który ma zostać zabitym, gdy jest młody, ale ucieka z domu i trafia na cmentarz. I na tym cmentarzu duchy zaprzysiężają się, aby go chronić. I pewnego dnia, gdy chłopiec już jest starszy, poznaje na cmentarzu młodą dziewczynkę, tam między nimi zawiązuje się przyjaźń, ale jest to historia, która ma tak naprawdę trochę taki mroczny podtekst. Zresztą wszystkie książki Gaimana mają coś w sobie niepokojącego. One nie są do końca straszne, one po prostu są niepokojące. Księga Cmentarna to moja ulubiona książka Neila Gaimana, czytałam jego 4 książki. Polecam Wam również Ocean na końcu drogi, który zbiera w sumie i takie, i takie opinie. Ja bardzo lubię. Koralinę, której szczerze mówiąc no nie przepadam za nią, bo widziałam najpierw ekranizację, która moim zdaniem jest lepsza, i Rzeczy ulotne, po które sięgnęłam, ale w sumie trochę to była moja wina, bo zdaję sobie sama sprawę, że nie lubię opowiadań, a Rzeczy ulotne to właśnie opowiadania. Zresztą moim zdaniem jest to też książka, która tak podprogowo przekazuje nam niektóre wartości. Cieniutka książka, tak naprawdę na jeden wieczór, ale coś, co moim zdaniem jest bardzo wyjątkowe. O kolejnej książce wspominam tak naprawdę tylko dla zasady, bo zdaję sobie sprawę, że już wiecie, że to czytałam i że to bardzo kocham, czyli Ania z Zielonego Wzgórza. Jedna z najbardziej wartościowych książek dla młodzieży, jakie miałam okazję czytać. Jest to jedna z najważniejszych książek mojego życia, więc to mówi samo przez się. Kolejna książka to coś, co doprowadziło mnie do płaczu, o czym mówiłam Wam w filmiku tydzień temu, czyli w lekturach po latach.
Czyli Chłopcy z Placu Broni. Chłopcy z Placu Broni, książka, którą tak naprawdę pamiętałam, a nad którą pamiętam, że też płakałam, będąc młodą dziewczynką i czytając to do szkoły. Natomiast teraz, gdy już byłam <laughs> dorosła, to przepłakałam ostatnie 40 stron, czyli mniej więcej 1/4 tej książki i to takim histerycznym płaczem. Jest to historia, w której jako starszy czytelnik widzi się z pewnością inne rzeczy niż gdy jest się młodym. Książka, którą cieszę się bardzo, że jest w kanonie lektur, jedna z najbardziej wartościowych lektur, jakie miałam okazję czytać. Sam fakt, że chciałam do niej wrócić po latach, sprawia, że chciałam i to nawet nie było jakby pod wyzwanie, ja w ogóle <laughs> chciałam jeszcze raz przeczytać tę książkę. Sprawia, że ja na pewno będę czytała tę książkę mojemu dziecku. Najpiękniejszą rzeczą w tej książce jest to, że ona udowadnia, że odwaga nie jest pokazywana z zewnątrz, to znaczy nasz wygląd nie determinuje tego, czy będziemy odważni, czy nie. To, jak się zachowujemy w danej sytuacji, zależy tylko i wyłącznie od tego, co mamy w środku. Jest to na pewno bardzo ważna książka dla mnie i od 30 sekund próbuję coś jeszcze do tego dopowiedzieć, ale wydaje mi się, że ten mój płacz wyraża więcej niż 1000 słów. Zdaję sobie sprawę, że teraz na nagraniu słyszycie jakiś szmer, ale nie jestem w stanie go wyjąć, a to jest ostatnia książka, więc już tak naprawdę lecimy ku końcowi. Książka Baśniobór. Baśniobór, czyli seria książek, 5 książek i ja miałam już okazję przeczytać dwie książki, bo tak bardzo mi się podobał pierwszy tom. Jest to historia, w której moim zdaniem bohaterowie nie są najlepiej wykreowani, czegoś im brakuje. Słyszałam, że w kolejnych tomach jest to o wiele, o wiele lepiej rozwinięte. Zresztą to już trochę widziałam właśnie w tym drugim tomie. Natomiast najfajniejszą częścią tej książki to to, ile ona daje radości w trakcie czytania, bo ona jest zabawna. W niej bohaterowie robią naprawdę czasami absurdalne rzeczy. Natomiast to jest cecha dobrej młodzieżówki, że czasami bohater musi zrobić coś absurdalnego, żebyśmy się po prostu później dobrze bawili. Jest to książka middle grade'owa, powiedzmy dla dziesięciolatków, z pewnością wydaje mi się, że mogłabym taką książkę dać dziesięcioletniemu dziecku, ale nie da się ukryć, że ja bardzo dobrze się bawiłam, że przeczytałam tę książkę tak naprawdę na jeden dzień, bo ona jest cieniutka, ma ilustracje, które chciałabym może, żeby było ich trochę więcej. Natomiast o Baśnioborze mówię tutaj, bo wiem, że dużo osób lubi Baśniobór, a mało się o nim tak naprawdę mówi. Ja, jeżeli przeczytam całą serię i będzie mi się ona podobała, to mam zamiar zrobić osobny film na temat Baśnioboru, bo wydaje mi się, że to jest taka seria książek młodzieżowych, która jest inna od wszystkich na rynku, a mimo że oczywiście ma wspólne cechy z powiedzmy nawet Eragonem, czy ze zwiadowcami, a właśnie jeszcze o zwiadowcach chciałam powiedzieć. Natomiast ta książka daje naprawdę bardzo dużą satysfakcję z czytania. Jest to historia dwójki rodzeństwa, którzy trafiają do swojego dziadka, który ma naprawdę wielki dom, wielki las i jest właścicielem dużej ilości ziem.
I tam odkrywają zaczarowany świat, czyli baśniobór. I poznają również tę brzydką panią z okładki, z którą jest związana bardzo ciekawa historia. Bardzo Wam polecam baśniobór, ja na pewno będę kontynuowała serię i w sumie jak już zaczęłam mówić, no to jeszcze wspomnę o Zwiadowcach, których też kocham całym sercem, których czytałam dwukrotnie, to znaczy dwa pierwsze tomy czytałam, gdy byłam w piątej klasie podstawówki, a resztę dokończyłam, gdy już byłam w liceum. Bardzo Wam polecam wszystkie tomy do 10. Jest to historia młodego chłopca, czyli Willa, który nie ma rodziców, jest sierotą i trafia do pewnego, znaczy właściwie wychowuje się w pewnym miejscu, z którego później trafia pod skrzydła różnych nauczycieli i uczy się fachu. On chce być rycerzem, ale świat chce dla niego troszeczkę inaczej. Zwiadowcy są o tyle fajni, że są dobrą przygodówką, mają elementy fantastyki, ale to chyba tak naprawdę dopiero w kolejnych tomach. Ale najfajniejszą rzeczą są relacje, które tam są przedstawione. Uważam, że to jest najważniejsza część tych książek, czyli to, jaką relację ma Will z Haltem, jaką relację ma ze swoimi przyjaciółmi, których tam później poznaje, ze swoim koniem. No coś naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowego. Zresztą Will przez długi czas był moim książkowym crushem, a ja książkowych crushów wcale dużo nie mam. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie mi dać znać w komentarzach, jakie są Wasze ulubione młodzieżówki. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!